Witam wszystkich ponownie. Dziś mam dla Was kolejną propozycję na domową wędlinę, tym razem golonkową, parzoną. Pyszną, prostą wędlinę i pięknie pachnącą. Zapraszam na przepis. Zaczynamy od oddzielenia mięsa od kości. Mam 3 piękne golonki, z których oddzielę oczywiście mięsko i skórę. Na kilogram takiego mięsa potrzebujemy około 25 gram peklosoli.
Mięso oddzielamy od kości. I kroimy nieduże kawałki, około 3 cm, 3, 3,5. Razem ze skórą.
Mięso pokrojone. Z 3 golonek wyszło mi 2 kg mięsa, dlatego dodaję 50 g peklosoli. Jakbym miała kilogram, to oczywiście 25 g. Mięso mieszamy bardzo dobrze, dokładnie, około 5 do 10 minut, żeby każdy kawałek mięsa pokrył się dobrze peklosolą.
Tak wymieszane mięso odstawiamy przykrywamy oczywiście i odstawiamy na 3 dni do lodówki. Można jeszcze w międzyczasie raz wyjąć i jeszcze troszkę przemieszać.
Mięso stało już 3 dni w lodówce. W międzyczasie je jeszcze troszkę przemieszałam. Teraz musimy je doprawić. Ja przygotowałam sobie już przyprawy.
Na tą ilość mięsa, czyli na 2 kg, potrzebujemy łyżeczki słodkiej papryki mielonej, łyżeczki pieprzu czarnego, szczypta, taka trochę większa, ostrej papryki i płaska łyżeczka zmielonej gorczycy, 6 łyżeczek żelatyny, pamiętajcie, to jest na 2 kg mięsa, i czosnek, 4 do 6 ząbków. Jak lubicie bardziej czosnkowe, to możecie dać 6. Teraz potrzebujemy wszystko dokładnie wymieszać, żeby pokryło się przyprawami i żelatyną dokładnie całe mięso. Mięso dokładnie wymieszane. Potrzebujemy teraz osłonkę poliamidową, taką dosyć szeroką jak na salceson. Związujemy porządnie z jednej strony, bardzo mocno, jak najmocniej potraficie. Ucięłam sobie kawałek, tak ja wiem, około 35 cm, ale to już wszystko w zależności od tego, jaki garnek będziecie mieć, żeby Wam się zmieściło, jak będziecie parzyć. Nadziewamy mięsem naszą osłonkę. Starajcie się, żeby upychać mięso jak najciaśniej. Jak już nałożymy całą naszą osłonkę mięsa, ściskamy ją jeszcze porządnie na końcach, żeby zabrać z niej jak najwięcej powietrza. I związujemy na drugim końcu jak najciaśniej. I pierwsza kiełbaska golonkowa gotowa. Jeżeli są gdzieniegdzie jeszcze takie mniejsze szczelinki, to nie ma tragedii, bo one jeszcze wypełnią się płynem podczas parzenia. I zabieramy się za drugą.
Mamy już dwie kiełbaski golonkowe gotowe. Ja w tym czasie sobie zagrzałam wodę w dużym garze, tak żeby się prawie zagotowała. Ma być wrzątek, ale nie gotować się. Wrzucamy nasze kiełbaski i na najmniejszym ogniu możliwym parzymy je przez 3 godziny. Patrzcie tylko, żeby nie wystawały z wody. Muszą być całe przykryte wodą. Po 3 godzinach parzenia wyjmujemy je na deseczkę, żeby troszeczkę ostygły. Jak widać, jest sporo płynu w nim. Golonkową najlepiej studzić w jakichś ciasnych foremkach lub blaszkach, tak żeby płyn, który powstał, dokładnie obtoczył mięsko i wypełnił szczeliny. Po kilku godzinach studzenia trafiają razem z foremką do lodówki do stężenia.
Nasza kiełbaska golonkowa stała sobie całą noc w lodówce. Zaraz będziemy ją próbować. Już pachnie pięknie. Bardzo fajnie się kroi, nie rozpada. Cudownie pachnie. Zapewniam, że również naprawdę dobrze smakuje. Jeśli podobał się Wam mój przepis, udostępniajcie, komentujcie, subskrybujcie mój kanał. Po więcej przepisów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com. Do usłyszenia!